Polska reprezentacja ma ze wszystkich reprezentacji najbardziej chujowy software, jaki istnieje. Serio, kurwa. Bo taka na ten przykład reprezentacja Japonii. Zapierdala, celnie podaje, omija silnych przeciwników, robi zmyłki pod polem karnym przeciwnika, strzela gole. No w chuj skomplikowane. Zresztą kurwa reprezentacja Senegalu. Senegalczyk też musi wyczuwać moment podania i strzału, wykorzystywać przewagę fizyczną, szukać luk w obronie przeciwnika i strzelić gola w jakimś dobrym momencie. Wcale nie takie proste. A jak działa reprezentacja Polski? Otóż pierwszy punkt algorytmu reprezentacji Polski brzmi: zapierdalaj dalekim podaniem do lewego. Nie wiem, czy graliście kiedyś z Polakami. Jak dostanie to piłkę, to podaje do lewego. Zawsze, kurwa. Zawsze. Jak się w połowie akcji odbierze piłkę lewemu, to spróbuje odebrać i znowu dalekie podanie, żeby magicznie dostać się pod pole karne jednym podaniem. Można se tak rozgrywać 500 razy i zawsze jebana do lewego. Polak to taki jebany piłkarski odpowiednik trebuszu. Zawsze wykopie jak najdalej i niecelnie. Ma to w chuj zabawne konsekwencje, jak się lewego przewróci, a ten zacznie poprawiać podkolanówki przez 5 minut. Polak zaczyna wtedy grać w przypadkowym kierunku, bo kurwa nie ma jak podać do lewego. Najlepiej jak dojdzie podaniami aż do Szczęsnego. Wtedy ten jego zjebany mózg cannot into logika, tylko zaczyna wykopywać byle gdzie do przodu. Normalnej akcji nie zacznie, bo kurwa algorytm, a nikomu innemu nie poda, chuj wie czemu. Kiedyś z kolegą z klubu weszliśmy na zamknięty trening Polaków. Odległość między drużyną a lewym była w chuj długa, na jakieś całe boisko. Mówię mu, patrz kurwa. I zacząłem podawać im piłki. Odebrali podanie i zaczęli podawać dalekimi. Podają kurwa i podają, nie trafili. Próbę podejmuje drugie skrzydło i dalej wzdłuż kolejnej krawędzi, a potem jeszcze raz i podają dalej do lewego. 45 minut jebani podawali przez te boisko i ni kurwa chuja nie ogarnęli, że sytuacja jest przejebana i może by zacząć normalną akcję, bo gówno. Nie kurwa. Jakby jedna połowa miała dobę, to by jebanym noga odpadła w trakcie. Ciąg dalszy algorytmu brzmi: jak podanie trafiło do lewego, to niech zrobi piruet. Jak już pozwolicie lewemu odebrać piłkę, czy chuja, czy coś, to obróci się dookoła, upewni, że straci piłkę i wziu, kurwa, kładzie się na murawie. Czasem potrafi siedzieć i poprawiać podkolanówki przez 15 minut. Jak już przeciwnik wejdzie w twoje pole karne, to wywal piłkę. Nie no, akurat całkiem spoko punkt. Tylko kurwa wywalenie po chuju, jak trafia znowu pod nogi przeciwnika.
Jak cię ktoś pokona, to obiecaj, że następnym razem wygracie. Wiem, że taki wynik to nie bycie pokonanym, ale kurwa jakie lepsze słowo może to opisać? Ewentualnie porażka, żenada, wstyd, frajerstwo? Chuj tam semantyka. Ważne, że jak Polak przegra, to obiecuje, że wygra. Kurwa! Kurwa! Przecież ma zaplecze doradców. Mogliby opracować dobrą taktykę. Ale nie, kurwa! Obiecaj! Najlepsze jak się wpierdoli Polaka przeciwko drużynie grającej taktycznie. Jak byłem mały, to oglądałem mistrzostwa z takimi meczami. Jak wrzucisz Senegalczyka, to do ostatniej chwili walczy, żeby strzelić gola i nawet czasem zdąży, zanim sędzia odgwizda. Rzadko, ale jednak. Niemcy to już w ogóle siła, strong i mało która drużyna utrzyma przewagę taktyczną. A Polska co? Przegra i obieca, kurwa! Przychodzi Japończyk, patrzy, o kurwa ja jebie, JPG. Co robi? Omija kurwę podaniami i wychodzi pod pole karne. Nie dość, że kurwa nie będzie chciał podejść bliżej, bo smród, to jeszcze jebana puści kilka goli z dalekich strzałów, bo ją ostrzelał jak pojebany z 30 metrów. Aha, jeszcze jedno. Przyglądaliście się, jak wyglądają fryzury Polaków? To nie są te kurwa ułożone czupryny. Nie. Fryzury to małe błyskawice nad uszami. Jak oni wyglądają? No na pewno chujowo wyglądają. Senegalczycy mają wyjebane w kosmos, designerskie fryzury, bo mają tradycyjne afrykańskie afro. To samo Nigeryjczycy. Ale nie kurwa Polacy. Po chuj im fryzury, jak tylko występują w reklamach dla innych Polaków. Przegrywają wszystkie mecze i się przewracają. W tym roku dostali się na Mistrzostwa Świata. Możecie sobie pooglądać, sprawdzić. Tylko uwaga, bo obiecają, że następnym razem wygrają.
Siema, tu korektor. Jeśli brakowało wam mnie w tej paście, to już tłumaczę, o co chodzi. Otóż istnieje taki kanał Pastor, który właśnie dla was przeczytał ten materiał i zapraszam do niego bardzo serdecznie, ponieważ dzielimy się z nim pastami w taki sposób, że on nie czyta tych samych past co ja, czyli wchodząc do niego macie jeszcze więcej materiału. Zapraszam serdecznie, korektorek.